Witam na kanale Gramy na Ekranie. Dzisiaj przedstawię Wam karciankę od Riot. Jest to Legends of Runeterra, coś pomiędzy Magic Arena a Hearthstone'em. Na tym filmiku przedstawię Wam e, podstawowe zasady gry, więc od razu przejdźmy do tematu. E, wybrałem sztuczną inteligencję, ponieważ będziemy mieli nieograniczony czas na podejmowanie decyzji. Łatwiej więc będzie mi Wam opowiadać o danych sytuacjach. I na dzień dobry otrzymujemy cztery karty. Możemy te karty w dowolnej konfiguracji sobie wymieniać, bądź też zostawić. W lewym górnym rogu mamy ilość many potrzebną do zagrania jej. Natomiast po prawej stronie widzimy poziom many. W pierwszej turze jest to jeden, w drugiej turze dwa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli many nie wykorzystamy, ta mana przechodzi nam do drugiej puli, jest to spell mana, która może zostać użyta tylko i wyłącznie do rzucania spelli. No i maksymalnie mamy tutaj trzy punkty, tak, czyli nie możemy sobie sześciu punktów many przerzucić do spell many. Ok, no my mamy cztery karty, dostaliśmy o niskim koszcie, więc myślę, że je wszystkie sobie zostawię na ręku. E, Zaczynajmy. Pierwsza tura, jeden punkt many. Mogę zagrać e, jedną kartę. No ale co my tutaj mamy? Mamy jeszcze jakiś mieczyk. Jest to atak token. Informuję o tym, kto ma inicjatywę, kto będzie mógł atakować w tej turze. Ta gra różni się tym od Hearthstone'a, że po, po naszym zagraniu jakiejś karty przeciwnik może zawsze odpowiedzieć. Czyli my, jeżeli my zagramy jakąś kreaturę, no w tym wypadku followersa czy też czempiona, to przeciwnik może zrobić to samo. Jeżeli my rzucimy jakiś spell, to przeciwnik też może na ten spell odpowiedzieć. E, mając token ataku, tylko my możemy atakować w tej turze. I to, to jest ta różnica. Ok, czyli my sobie zagrajmy pierwszą kartę. Zużyliśmy naszą manę. Przechodzimy do tury numer dwa. Token ataku yy, został przeniesiony do przeciwnika. Aha, mogłem zaatakować, tak? Nie pokazałem wam ataku, ok. Yy, token ataku yy, przeniesiony do przeciwnika. Nie ma czegoś tutaj takiego jak choroba przywołania, czyli w turze, w której wystawiamy yy, jakąś postać, możemy od razu atakować, więc pewnie przeciwnik właśnie dokona jakiegoś ataku. No więc dobrze.
Przeciwnik atakuje, my możemy zablokować. I teraz co jest ważne. Klikamy sobie prawym przyciskiem, powiększa nam się karta. Po lewej stronie na dole wartość ataku, po prawej wartość H P. Yy, wiadomo, zadajemy obrażenia. Jeżeli H P spadnie do zera, dany potwór ginie. Yy, H P nie regeneruje się, czyli jeżeli zablokowałbym tutaj tego pająka, to po walce zostanie mu dwa na jeden. Do regeneracji służy specjalna mechanika, no ale o mechanikach w tym filmiku nie będziemy rozmawiać. Więc ja zablokuję tutaj. Tak, mamy do wyboru. Powiedzmy, że zablokuję sobie tutaj tego, tego pająka. Jak widzicie, mam dwa punkty many. Mógłbym teraz coś zagrać, no ale nie mam karty za dwa, więc te dwa punkty many przejdą mi do spell many. No, przeciwnik jeszcze sobie zagrał yy, kartę. No i co jest ważne, zagrał spela. Spele mamy trzy różne rodzaje. Mamy właśnie spele typu slow. Jak widać, można je zagrać tylko poza kombatem, czyli poza walką. Możemy oczywiście wykorzystywać na to nasze punkty spell many bądź zwykłą manę. Na takie spele możemy odpowiadać na przykład fast spellem bądź burstem, ale to jeszcze pewnie się coś tam pokaże w trakcie tej rozgrywki. Ok, więc przeciwnik zagrał. Nie mam jak odpowiedzieć. Dwa punkty przechodzą nam do spellmany. Również otrzymujemy token ataku, więc jeżeli teraz zagram jakąś kartę, na przykład Poro, to od razu możemy atakować.
There's nothing to fear.
Widzicie? Zagrałem kartę, przeciwnik miał manę, przeciwnik zagrał kartę. Nie jest tak, że to jest nasza tura, my wykorzystujemy wszystkie punkty many, yy, mówimy pas i dopiero przeciwnik może grać. Yy, na każde nasze zagranie przeciwnik może odpowiedzieć. Yy, to jest dość ważne, dlatego ta rozgrywka nie będzie taka liniowa. Yy, myślę, że bardziej strategiczna, jest więcej możliwości popełnienia błędów w tej grze. Yy, więc myślę, że też więcej frajdy za, z wygranej. Ok, ale w tej turze wystawiliśmy naszego Poro. Od razu atakujemy. Zobaczmy, co przeciwnik na to. Przeciwnik nie blokuje. Kończymy więc turę. Token ataku przechodzi dla przeciwnika.
Let me change into something more comfortable.
Bo ja o mechanikach nie będę się rozwodził, więc nie chcę wam w tej chwili opisywać, co tu się wydarzyło. Od tego będzie kolejny filmik. Ewentualnie mm, samouczek, tak? Którego warto zagrać i na pewno warto go ukończyć. No ale zablokujmy. Jeszcze tylko zobaczę, czy tutaj się nic nie wydarzy. Przeciwnik ma trochę many na ręku, więc możemy zawsze się mm, zdziwić, jeżeli zagra nam jakiś czar. Ale jak widzicie, yy, przeciwnik nie zagrał żadnej karty, więc ja też nie mogłem nic zostawić przed walką. Od razu zaatakował, więc niestety, mimo że mam manę, nie, nie miałem możliwości zagrania kart. Mógłbym zagrać tylko jakiś czar, tak? No więc spróbujmy. Spróbujmy zablokować mm, królową pająków. I gramy blok. Przeciwnik gra czar. Wysysający trzy punkty życia z jednostki. Mhm. Więc ja postaram się odpowiedzieć na ten czar. Odpowiadam. I jak teraz widzicie, on rzucił sobie fast spella. Ja odpowiedziałem fast spellem i rozpatrywanie tych czarów odbywa się od ostatnio rzuconego. Czyli pierwsza zostanie rozpatrzony mój, później będzie rozpatrzony jego. Jeżeli miałby jakąś manę, mógłby jeszcze coś tutaj dograć. No ale przeciwnik jest na zero, więc wiem, że na pewno tego pająka zabiję. Ja zużyję trzy punkty many, tak, czyli dwa ze spell many i jeden normalny. Zresztą to nam się podświetliło tutaj ładnie na biało. Zostaną nam trzy punkty many, więc po walce będę mógł dograć jakąś kartę. Gdy przeciwnik zostanie zablokowany, a jakiś czar e, zniszczy e, mojego blokera, to obrażenia nie przechodzą na mój Nexus. Tak, mamy dwadzieścia punktów H P, trzeba zniszczyć Nexus przeciwnika. Takie są warunki wygranej. Dogrywamy kartę teraz. No i teraz pytanie. Pytanie, co tu dograć? Dobrałem ja sobie poro.
Przechodzimy do kolejnej tury. Token ataku po naszej stronie. pięć punktów many. I teraz, tak jak wcześniej wam tłumaczyłem, jeżeli zaatakuję od razu, przeciwnik nie dogra żadnej karty. Będzie mógł zagrać tylko jakiegoś spela. Jeżeli zagram sobie teraz jakąś postać, to przeciwnik będzie mógł taką też postać dograć. Bądź odpowiedzieć czarem. No ale ja chcę dograć coś. No muszę wręcz dograć coś. Nie, nie możemy pozwolić sobie, żeby przeciwnik e, e, miał tak dużo, mm, dużą przewagę na stole. I ja sobie dogram weterana.
I helped build this empire.
Token po naszej stronie, czyli możliwość ataku od razu wszystkim. No zostaje tylko spele, tak? Nie dograł żadnego potwora, więc pewnie da nam jakieś wysysanie życia, które już pokazał. No ale atakujemy, tak? Chcemy się pozbyć jak największej ilości pająków, dlatego że te pająki się niestety rozmnażają w tej talii, yy, dostają jakieś bonusy. No nie chciałbym się później zdziwić, że te pająki po prostu urosną do jakichś tam większych rozmiarów. Świetnie, wymieniliśmy się z królową. No nie jest to yy, przeciwnik górnych lotów, tak, sztuczna inteligencja. Zobaczycie, jakby zaczniecie grać z żywymi ludźmi, że może gracze początkujący popełniają błędy, natomiast później już wcale tak różowo nie będzie. Przeciwnik mnie zastanował, yy, czyli jakby nie mogę bronić, ani nie mogę atakować w danej turze yy, tą jednostką. Do tego wysysa jeden punkt życia, no i przyzywa pająka. No ja myślę, że tutaj spasuję na to i zagram coś większego. Przewaga mojego deku jest taka, że ja mam bardziej midrange'owy deck, bądź też control, no trochę taki, jeżeli przetrwamy kilka pierwszych tur, no to raczej tak agresywne deki nie powinny nam zaskoczy, zaszkodzić. Hmm, pasujemy.
Dobraliśmy mm, czempiona. Już mieliśmy jednego wcześniej zresztą. E, czym się te karty charakteryzują? No to są karty, które mają taki jakby żółty tutaj znaczek. Możemy mieć tylko sześć czempionów w swoim deku, czyli w swojej talii. Z reguły są to karty, na których opiera się nasza talia i cała reszta czterdziestu kart powinna być uzupełnieniem tego, tworzyć jakąś spójną całość. No ale zagrajmy sobie tego czempiona.
Something ancient stirs.
Zobaczymy, czy przeciwnik nam czymś odpowie. Nie. Dobrze, możemy zaatakować. Jeżeli atakujemy wszystkim, łapiemy, przeciągamy, atakujemy. Specjalna umiejętność czempiona przy ataku, znaczy tego czempiona, przy ataku zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom. Jak widzicie, przeciwnik podpowiadał fast spellami na, ee, na tą umiejętność. Ale nic nie szkodzi.
Endless cold, endless peace.
Zakończymy turę. Został nam jeszcze tutaj jeden punkt many spell. Przeciwnik ma token atak. No ale mamy tak mocny stół, że myślę, że w tej chwili yy, przeciwnik nam nie zagrozi. Ja sobie zagram
Never play fair.
Katarinę. A dogram sobie jeszcze. Może uda nam się skończyć tą turę, znaczy tą, tą walkę w tej turze już, więc nie chciałbym przedłużać. Token, atak na naszą stronę. O mechanikach na pewno będę opowiadał w innym filmiku, natomiast Katarina ma coś takiego, znaczy każdy champion może się zlevelować, jeżeli spełnimy jakiś warunek. W tym przypadku jest po prostu zadanie obrażeń przeciwnikowi. No i będziemy mogli, jednostka ta wróci nam na rękę. Natomiast jeżeli zagramy później Katarinę przemienioną, czyli tą już zlevelowaną, Ona ma coś takiego jak rally. To oznacza mniej ni więcej jak to, że token ataku otrzymujemy. Czyli wykonujemy atak, token ataku przepada, yy, zagrywamy Katarinę, znowuż mamy token ataku, czyli możemy wykonać drugi atak w tej turze. Ewentualnie jest token ataku po stronie przeciwnika. Przeciwnik oczywiście zaatakuje, ale my też zagrywając Katarinę będziemy mogli później zaatakować. No ogólnie mówię, no tych mechanik jest dość dużo, więc to jest na pewno czas osobnego filmiku, samouczka, jakiegoś samodoskonalenia się i na pewno doświadczenia. No dobra, spróbujmy zaatakować wszystkim.
Snow, wind, and ice.
Zobaczmy, co się wydarzy.
Strike them down.
Przeciwnik nie obronił się. No, Katarina akurat dostała level up, tak, czyli wróciła nam na rękę.
They'll never know what killed us.
No ale przeciwnik zginął. Zwycięstwo. Za każde zwycięstwo dostajemy punkty doświadczenia. Te punkty doświadczenia są nam rozdzielane między jeden z regionów, tych regionów jest sześć, a skrzynki. No i tak, no w skrzynkach oczywiście są nagrody, z regionów też łapiemy nagrody. Zaraz wam pokażę. Nagrody, tak. Czyli tutaj te pozycje, które mamy, zostały już przeze mnie odebrane, tak, zdobyli, zdobyłem jakieś tam doświadczenie. Zachęcam do grania w samouczek, ponieważ też tam wbijacie sobie tego expa, więc po skończeniu samouczka już będziecie mieli trochę kart do, do grania.
Decyduje się na pracę z tobą, to też osiągnie swój.
Hmm. No i mamy jeszcze...
Twoja przyszłość zależy od Tokarskiego, to znaczy, że zależy ode mnie.
Aha, chyba to jest tutaj. Weekly, czyli to są te skrzynki tygodniowe. No i akurat mam ją do odebrania, więc też będę chciał to pokazać w kolejnym filmiku. To raz w tygodniu możemy taką skrzynkę otworzyć, czyli ilość doświadczenia nam się kumulujemy, dostajemy coraz to lepsze skrzynki. No i wiadomo, im lepsza skrzynka, tym lepsza nagroda. Na tą chwilę to myślę, że wydaje, że to już jest wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji, no i do oglądania kolejnych filmików z tej gry, czy też innych. Pozdrawiam, hej!